Dzień dobry Państwu. dziesiątego lipca chciałem Państwu przekazać kilka najważniejszych informacji. W ostatnich komunikatach mało było o epidemii, niestety trzeba do tego tematu wrócić. Ciągle w naszej gminie notujemy nowe przypadki zakażenia. Mamy również ponad czterdzieści osób na kwarantannie. Te stany nie są może już tak wysokie jak jeszcze parę tygodni temu, natomiast ciągle ten poziom się utrzymuje na dość wysokim poziomie. Zwracam też uwagę na informacje, które w ostatnich dniach przekazywaliśmy za pośrednictwem internetu. Proszę Państwa, u nas ten poziom zakażeń jest statystycznie wyższy niż w innych gminach naszego powiatu, więc stąd wszelkie takie działania związane z tym, żebyśmy naprawdę ostrożnie podchodzili do tego tematu, jak otwieranie placu zabaw, jak praca naszych przedszkoli. Tutaj również mamy czasem przypadki takie spięciowe, może je nazwijmy w ten sposób. Natomiast procedury działają. Ja bardzo dziękuję dyrektorom, nauczycielom, obsłudze naszych jednostek oświatowych za to, że sprawnie reagują i te sytuacje szybko są opanowywane bez zagrożenia dla innych grup, dla innych dzieci, co jest chyba tutaj najbardziej istotne. Ja tylko proszę, żeby pamiętać i uważać na siebie. Ten stan epidemii ciągle jeszcze trwa, nie jest odwołany. Te zakażenia u nas w gminie ciągle są notowane. Zachowajmy rygory bezpieczeństwa. Proszę Państwa, dzisiaj została podpisana umowa na wywóz śmieci. W ostatnich dniach, tygodniach już wiele było na ten temat mowy. Stawkę Państwo znają, jest ona bardzo wysoka. O przyczynach tego, dlaczego ta stawka jest taka wysoka, wiele już było mówione i pisane. Ja nie będę w tym komunikacie już się bardziej na ten temat e, szerzej wypowiadał. Odsyłam Państwa do tych publikacji internetowych oraz do wieści gminy, których również w kolejnych numerach będziemy szerzej ten temat omawiać i wyjaśnić. Natomiast najważniejsza informacja na dziś to jest to, że od soboty wywóz śmieci już rusza, śmieci będą wywożone, odpady zielone również. Proszę przekazać tę informację innym sąsiadom, gdyby się pytali, gdy nie wszyscy bowiem mają dostęp do internetu, a właśnie w internecie są wszystkie już harmonogramy wywozu zamieszczone, tak żebyście Państwo wiedzieli, jak ta sytuacja wygląda. Proszę Państwa, pojutrze odbędą się wybory prezydenckie. Bardzo dużo jest akcji tak zwanych profrekwencyjnych, czyli idźmy na wybory, głosujmy. Różne sposoby są zachęcania mieszkańców. Ja po frekwencji pierwszej turze jestem przekonany, że Państwo na pewno pójdziecie i to bardzo licznie na wybory i z tego się cieszę. Zachęćcie też, też, tych, też tych, którzy jeszcze nie byli na tych wyborach, żeby jednak się pofatygowali na tą drugą turę. To jest naprawdę ważne, naprawdę jest ważne, żeby było dużo wyborców zagłosowało, żeby ta frekwencja była wysoka. Zadbajmy o to. A co do tego, kogo wybrać, bo proszę Państwa, no dużo jest takich rozmów. Ja, proszę Państwa, nie będę Państwu mówił, kogo wybrać. Każdy musi zdecydować tutaj sam. Każdy ma swoje e, jakieś preferencje wyborcze. Natomiast ja bym miał tylko taką jedną prośbę, proszę Państwa. Pamiętajmy, że po tej niedzieli wyborczej to jeszcze będzie poniedziałek i wtorek i środa i będzie trzeba po prostu dalej razem tutaj koło siebie żyć i te emocje okołowyborcze, które już się rozbujały do maksymalnego poziomu, na pewno wygasną i pamiętajmy o tym, żeby jakimś niepotrzebnym słowem, czy też gestem, czy innym zachowaniem po prostu nie utrudnić sobie tego normalnego, codziennego życia już po tych wyborach. Życzę Państwu udanego, miłego weekendu i idźcie na wybory.